Dzień dobry kochany, przygotowałam dla Was dziś recenzję kolejnego kosmetyku, a będzie nim krem z siedemdziesięcioprocentową wąkrotą azjatycką koreańskiej marki PureHeals. Ten krem ma w sobie nazwę łagodzący. Łagodzący krem z siedemdziesięcioprocentową wąkrotą azjatycką. Przede wszystkim pierwsza rzecz, od której zacznę, to rzeczywiście duża dbałość o szczegóły, dlatego że krem zapakowany jest w bardzo, bym powiedziała, gustowny kartonik z zieloną grafiką i faktycznie bardzo trafnie zielona grafika nawiązuje do wąkroty azjatyckiej. Ponadto zapakowany jest, co duży plus, w słoiczek szklany, a nie plastikowy. I dodatkowo mamy jeszcze dołączoną e, szpatułkę. Więc tutaj dla osób, które rzeczywiście nie lubią gdzieś zatapiać e, palców w kremie, to będzie to bardzo, bardzo korzystne. E, Krem dodatkowo jeszcze ma taką patynkę, więc mamy tutaj rzeczywiście pewność. <laughs> Pozwolicie, że postaram się, bo jest to świeżutki krem bardzo. Już zaraz wytłumaczę dlaczego. Yy, Pozwolicie, że pokażę. Jest to patynka, która też nas chroni przed, znaczy krem chroni przed yy, dostaniem się do wnętrza powietrza. Krem ma wyraźnie, bym powiedziała, ziołowy zapach, a to dlatego, że mamy tutaj olejek eukaliptusowy, który ma bardzo właśnie charakterystyczną taką nutę. I to rzeczywiście już na pierwszy rzut od razu po otwarciu można zauważyć. Może nie zauważyć, a poczuć tak dokładnie. I teraz tak, co oprócz wspomnianej wąkroty azjatyckiej i olejku eukaliptusowego w tym kremie znajdziemy? Bogactwo, bogactwo wielu składników. Bo tak, przede wszystkim mamy tutaj jedną z moich ukochanych witamin, bo witaminę B trzy o działaniu silnie przeciwzapalnym, rozjaśniającym. Dodatkowo mamy tutaj zieloną herbatę o działaniu antyoksydacyjnym, ale również łagodzącym i przeciwzapalnym. I kolejne składniki, pozwolicie, że z racji tego bogactwa nie byłam w stanie zapamiętać, to oczywiście mam wypisane. Żywotnik japoński, kora kadzidłowca, rumianek, grejpfrut, kora wierzby białej, propolis, kora magnolii. A uzupełnieniem jest skwalan, kwas hialuronowy i ceramidy. To bogactwo składników sprawia, że rzeczywiście mamy potężną dawkę przeciwzapalną, ale dodatkowo również nawilżenie i odżywienie. Ten krem charakteryzuje się bardzo taką specyficzną, bym powiedziała, konsystencją, którą ciężko znaleźć w kosmetykach europejskich czy po prostu polskich. Ma konsystencję kremo-żelu. Wchłania się do totalnego, że rzeczywiście bym powiedziała, matu, nie lepi się, jest szalenie przyjemny. Daje takie przyjemne tylko odbicie światła. Jak powiedziałam matu, to może nie do końca to chciałam przekazać. Matowe, matowa skóra jest rzeczywiście w dotyku, natomiast jeżeli chodzi o to odbicie światła, to jest to takie przyjemne, zdrowe nawilżenie.
Komu bym poleciła ten krem? Przede wszystkim osobom z cerą mieszaną w stronę tłustą, właśnie ze względu na swoją lekką konsystencję. Fantastycznie będą go tolerowały również skóry, które mają skłonność w ogóle do nadmiernej pracy gruczołów łojowych, bo tak jak wspomniałam, fantastycznie ten krem się wchłonie. Dla cer problematycznych i tutaj mam fantastyczną informację od moich pań, które również ten krem używały, że przepięknie łagodzi i wycisza krostki, grudki i zmiany trądzikowe. Dodatkowo będzie doskonałym rozwiązaniem dla palaczy, a to właśnie ze względu na dużą ilość wąkroty azjatyckiej, która ma A. Działanie antyoksydacyjne, a B. Działanie pobudzające krążenie i co ważne, fantastycznie wzmacniające na ściany naczyń. A jak wiadomo, gdy palimy papierosy, no to niestety te naczynia ulegają kruszeniu i wiotczeniu. Dlatego wąkrota azjatycka będzie doskonałym rozwiązaniem. Ponadto będzie również fantastycznym ratunkiem po nieprzespanej nocy, dlatego że ze względu na obecność olejku eukaliptusowego tuż po nałożeniu czujecie takie lekkie mrowienie i chłodzenie tej skóry i to jest porządny taki zastrzyk energetyczny. Stąd też może początkowo wydawać Wam się, że nie do końca będzie to krem łagodzący. Przy mojej cerze dość wrażliwej i naczyniowej krem nieco ją pobudził i sprawił, że była lekko zaróżowiona, ale nie podrażniona, to też warto zaznaczyć. Natomiast właśnie po tej nieprzespanej nocy ten krem będzie fantastycznym rozwiązaniem, bo pod wpływem działania olejku eukaliptusowego skóra dostanie takiego silnego przebudzenia i to będzie naprawdę przyjemne. Krem doskonale sprawdzi się w okresie letnim, gdyż nie będzie obciążał skóry pod kremem z filtrem, natomiast również właśnie zimą dla tych cer, które już wymieniłam, ale także na noc jako rozwiązanie, właśnie jako uzupełnienie pielęgnacji dla cer mieszanych, tłustych, łojotokowych i co ważne, może być też, zaznaczam może, być też niezłym rozwiązaniem dla skór dotkniętych łojotokowym zapaleniem skóry, bo tu zawsze uważam, że należy bardzo ostrożnie podchodzić do doboru odpowiednich kosmetyków, aby rzeczywiście nie zaostrzyć zmian. Więc jeżeli chcesz spróbować ten kosmetyk, a właśnie cierpisz z powodu łojotokowego zapalenia skóry, to spróbuj gdzieś na fragmencie twarzy i zobacz, czy Twoja skóra nie zareaguje po prostu podrażnieniem. Jest to również krem, który polecę cerom dojrzałym ze względu właśnie na silne działanie oksydacyjne, a gdyby okazało się, że jego konsystencja jest zbyt lekka, to zawsze jeszcze dodatkowo możemy zastosować na przykład serum z odrobiną olejów, czyli jakieś serum bardziej odżywcze, które uzupełni nam tę pielęgnację. Więc absolutnie uważam, że jest to krem godny polecenia i cóż, proponuję spróbować. Do zobaczenia.